Cześć wszystkim. Chcę Wam pokazać mój sposób, jak zamocować front IKEA Metod do zmywarki, która nie jest z IKEA. W tym wypadku będzie to do Samsunga. Wymyśliłem to sobie następująco. Aby wykorzystać szyny z hamulcem od szuflad. No i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Szynę już przymocowałem i teraz przystępujemy do montażu blatu. Wykonane jest to następująco na blachowkręty. No, trzeba zawsze podejrzeć, żeby w nic się nie wwiercić, bo to można sobie narobić biedy, także robicie to na własną odpowiedzialność. Zaznaczyłem kreską linię, dokąd sięga siłownik. Najważniejsze są pomiary. Na początku wierćcie na fasolkach, aby była możliwość regulacji. Tutaj jest już wstępnie spasowane. Patent działa mniej więcej w taki sposób. Zaraz jeszcze rączkę dołożę. Tak to wygląda po montażu. Tutaj jeszcze muszę węże wepchnąć do końca. Rozwiązanie nie jest idealne, ponieważ ta część płyty jest niestety nieumocowana, więc można powiedzieć, że mamy do czynienia z montażem połowy płyty. Jednak myślę, że działa to w zupełności przyzwoicie, a koszt szyn z hamulcem to był 30 zł, a nie tak jak system IKEA 300, więc Tak chciałem po prostu pokazać to, co wymyśliłem. Może komuś to się spodoba. Niemniej, jakby co, rozwiązanie działa. Tak to wygląda na grubość. O, i jak widać, niestety troszkę to pracuje. Niemniej nie powinno to wpływać na hałas. Pozdrawiam serdecznie.